Narzeczony był ze mną, bo byłam bogata. Po ślubie chciał położyć łapę na moich pieniądzach, żeby przehulać je w kasynie. Kuba zawsze wiedział, co powiedzieć, żebym poczuła się ważna. Myślałam, że nasze spotkanie było najszczęśliwszym momentem w moim życiu. Kiedy przed ślubem zaczęłam drążyć niewygodne dla niego tematy, odkryłam smutną prawdę o moim ukochanym mężczyźnie. Dobrze, że dowiedziałam się wszystkiego, zanim został moim mężem. To dla mnie były szczególne wakacje. Dwa lata wcześniej odważyłam się założyć własną agencję nieruchomości i przez ten czas bardzo ciężko pracowałam, aby zbudować jej renomę. Kiedy firma miała już ugruntowaną pozycję, a ja zaczęłam dobrze zarabiać i zatrudniać pracowników, mogłam w końcu pozwolić sobie na urlop. Zawsze kochałam polskie, kapryśne morze, więc nikogo nie zdziwiło, że to właśnie tam zdecydowałam się spędzić pełne dwa tygodnie. Zatrzymałam się w Kołobrzegu i nie planowałam niczego spektakularnego. Chciałam po prostu cieszyć się czasem tylko dla siebie. Nie nacieszyłam się jednak nim zbyt długo, bo już trzeciego dnia poznałam Kubę. Podszedł do mnie zwyczajnie na plaży, zagadując na temat książki, którą akurat czytałam. To był najzwyklejszy na świecie podryw, ale szybko okazało się, że Kuba jest bardzo inteligentnym i przy tym niezwykle zabawnym facetem. Umówiliśmy się wieczorem na piwo, następnego dnia na obiad, potem na kolację i niewinna znajomość szybko zamieniła się w wakacyjny romans. Byłam nim zachwycona i każdego dnia żałowałam, że przyjechałam do Kołobrzegu na tak krótko. Kiedy nieuchronnie zbliżał się mój wyjazd, Kuba zapytał, czy może do mnie kiedyś przyjechać. Oczywiście się zgodziłam, chociaż miałam wątpliwości, czy ta znajomość może faktycznie zmienić się w coś poważniejszego. Już po tygodniu pojawił się po raz pierwszy w Warszawie i regularnie wracał. Moi znajomi nie byli szczególnie zachwyceni moim wyborem. Twierdzili, że Kuba do mnie nie pasuje, bo ciągle się przechwala swoimi biznesami i zwyczajnie mu nie ufają. Dla mnie był jednak po prostu bardzo pewny siebie i nie widziałam złego nic w tym, że podkreśla swój sukces. Jak się później okazało, moja intuicja zupełnie mnie zawiodła. W ekspresowym tempie nasza wakacyjna znajomość zmieniła się w poważny związek. Już po trzech miesiącach Kuba praktycznie się do mnie przeprowadził. Trochę martwiłam się, że zostawia swoją sieć komisów samochodowych bez opieki. Twierdził jednak, że ma swoich zaufanych pracowników, a w dalszej perspektywie chce otworzyć swój biznes właśnie w Warszawie.
Byłam zakochana po uszy i świata poza nim nie widziałam, więc ta wiadomość bardzo mnie ucieszyła. Właściwie nie zadawałam żadnych pytań o przeszłość Kuby. I dopiero gdy po roku znajomości poprosił mnie o rękę, zaczęłam drążyć temat jego rodziny. Skoro bierzemy ślub, to chyba najwyższy czas, żebym cię lepiej poznała. Zaczęłam, gdy leżeliśmy wtuleni w siebie w łóżku. Przecież znasz mnie od każdej strony, kochanie. Zaśmiał się Kuba i jeszcze mocniej mnie przytulił. Chyba nie do końca. Musisz mnie chyba w końcu przedstawić swojej rodzinie, zauważyłam. Szczerze mówiąc, to nie utrzymuję już z nimi kontaktu, odparł niepewnie Kuba. A mogę wiedzieć dlaczego? Zapytałam. Bo to patologia. Ojciec tyran, matka pod jego pantoflem, a brat to niedojrzały gnoik, który tylko imprezuje. To bardzo toksyczni ludzie, ciągnęli mnie tylko na dół. W końcu ostro się pokłóciliśmy i dałem sobie z nimi spokój. Nie ma co drążyć tematu, odparł wyraźnie zdenerwowany Kuba. Widziałam, że mój narzeczony nie ma ochoty na dalsze zwierzenia, więc tylko go pocałowałam i mocno przytuliłam. Nie dawało mi to jednak spokoju. Bardzo chciałam, żeby na ślubie Kuba miał przy sobie swoich bliskich. Pomyślałam więc, że może ich odnajdę, porozmawiam i dowiem się, czy istnieje szansa na to, żeby ich pogodzić. Wystarczył krótki research i już wiedziałam, gdzie mogę znaleźć bliskich Kuby. Miałam wyrzuty sumienia, że robię to za jego plecami, ale wydawało mi się, że warto spróbować. Teraz jestem sobie bardzo wdzięczna, że nie zamknęłam tego tematu i drążyłam rodzinne sprawy Kuby. Znalezienie brata Kuby nie było trudne dzięki mediom społecznościowym. Swoją drogą trochę się zdziwiłam, że na zamieszczonych tam zdjęciach wydawał się dość poważnym człowiekiem, a nie typem imprezowicza. Ale internet przecież tak często kłamie. Bartek dość szybko odpowiedział na moją wiadomość. Podkreślił w niej, że dla mojego dobra musimy się jak najszybciej spotkać. Trochę mnie to zaniepokoiło, ale przyjęłam zaproszenie do domu ich rodziców i już dwa dni później byłam w drodze do Kołobrzegu. Kubie powiedziałam, że jadę na babski wyjazd na Mazury. Nie czułam się dobrze z tym kłamstwem, ale uznałam, że tak będzie lepiej. Kiedy dotarłam na miejsce, moim oczom ukazał się dość duży i zadbany dom, który znajdował się w cichej okolicy. Po chwili wyszedł z niego młody mężczyzna, którym okazał się Bartek. Bardzo serdecznie mnie przywitał i zaprosił do środka. Wnętrze było urządzone nowocześnie i z gustem. W salonie czekali już na mnie rodzice Kuby. Jego ojciec, który miał być tyranem, przytulił mnie na przywitanie, jakbym zresztą była już jego córką. Mama również była niezwykle miła i pewna siebie, co nie pasowało mi do obrazu kobiety żyjącej pod pantoflem. Coraz więcej elementów tej układanki przestało do siebie pasować. Jak dobrze, że się do nas odezwałaś. Tak, naprawdę to my powinniśmy to zrobić, gdy tylko dowiedzieliśmy się, co Kuba wypisuje do swoich znajomych, zaczęła mama Kuby.
Nie rozumiem, byłam zupełnie zagubiona. Nie wiemy, jaką historyjkę sprzedał ci Kuba, odparł Bartek. Historyjkę? Byłam coraz bardziej zaniepokojona. No o sobie i o swoim biznesie albo o nas. Kuba powiedział mi, że ma tutaj sieć komisów samochodowych, ale chce przenieść biznes do Warszawy, bo tam mieszkamy. A jeśli chodzi o was, to raczej nie wyrażał się pochlebnie o waszych relacjach, zwłaszcza po tej wielkiej kłótni. Wytłumaczyłam i zobaczyłam, jak tata Kuby kręci smutną głową. Pani Alicjo, Kuba miał jeden komis samochodowy, który bardzo szybko upadł przez jego długi hazardowe. Do tej pory jest zresztą mocno zadłużony, a Bartek dowiedział się, że zapożyczył się nawet u szemranych biznesmenów, żeby mieć pieniądze na granie. Mama Kuby przerwała, a w jej oczach pojawiły się łzy. Kiedy komornik pojawił się w naszym domu, tata dostał zawału. Na szczęście skończyło się to dobrze, ale nie mieliśmy pojęcia o tym, w jak trudnej sytuacji jest Kuba. Próbowaliśmy mu pomagać, wysyłaliśmy na leczenie, ale nie mieliśmy już siły walczyć, dokończył Bartek. Przestaliśmy dawać Kubie jakiekolwiek pieniądze i zamieniliśmy zamki w domu, żeby nie mógł wynosić z niego wartościowych rzeczy. Cały czas zapewnialiśmy go, że może liczyć na naszą pomoc, jeśli będzie chciał się leczyć, ale on po prostu przestał się odzywać. Dodał tata mojego narzeczonego, a ja wciąż zastanawiałam się, o kim właściwie jest ta opowieść, bo przecież nie o moim Kubie. To niemożliwe, przecież Kuba nie prosił mnie nigdy o żadne pieniądze. Broniłam narzeczonego. Nasz wspólny znajomy, któremu Kuba też wisi pieniądze, przesłał mi ostatnio screeny z ich rozmowy. Zobacz, Kuba pisze, że wyrwał bogatą laskę i jak tylko to zalegalizuje, to zgarnie kasę na spłatę wszystkich długów. Bartek pokazywał mi kolejne fragmenty rozmowy na swoim telefonie. Byłam w szoku, nawet nie wiedziałam, co mam teraz wierzyć. Kuba wysłał swojemu koledze nawet nasze wspólne zdjęcie na potwierdzenie, że faktycznie znalazł sobie kozła ofiarnego. Czyli byłam dla niego tylko dobrym łupem, a ja byłam w nim szaleńczo zakochana i bez wątpienia dałabym mu tyle pieniędzy, ile by tylko chciał. Wracałam do Warszawy zdruzgotana, ale też po prostu wściekła. Zrobiłam Kubie ogromną awanturę, gdy tylko weszłam do mieszkania. Biedak nie wiedział na początku, co właściwie się dzieje. Kiedy jednak wytłumaczyłam mu, czego się dowiedziałam, nie miał zamiaru zaprzeczać. Twierdził jedynie, że naprawdę się we mnie zakochał, ale musiał myśleć o swoich zobowiązaniach. Błagał mnie o przebaczenie i drugą szansę, ale nie miałam zamiaru jeszcze raz dać mu się nabrać. Kazałam mu się wynosić jeszcze tego samego wieczoru i w napadzie szału rzuciłam w niego pierścionkiem zaręczynowym.
Kuba oczywiście wydzwaniał do mnie przez kolejne tygodnie, ale nie chciałam utrzymywać z nim żadnego kontaktu. Na chwilę zupełnie straciłam wiarę w ludzi i byłam w prawdziwym dołku emocjonalnym. Na szczęście miałam wokół siebie wspaniałych ludzi, którzy zamiast wypominać mi mój błąd, doskonale się mną zaopiekowali. Mija teraz rok od tamtych wydarzeń, a ja dalej do końca się nie pozbierałam. Zaczynam jednak pozytywnie myśleć o przyszłości i wierzę, że jeszcze spotkam na swojej drodze kogoś wartościowego. Za nami historia numer jeden. Czas na historię numer dwa. Zostawiłem żonę, bo mi się znudziła. Teraz miałem w łóżku młodsze o dwadzieścia lat kochanki. Nic mnie nie ograniczało. Siedziałem za kierownicą samochodu i smutnym, nieobecnym wzrokiem gapiłem się w dal. Przede mną i za mną stały rzędy unieruchomionych porannym korkiem aut. Nie to jednak mnie martwiło. Na pierwszy rzut oka byłem człowiekiem sukcesu, w sile wieku, na dobrej posadzie, niezależny finansowo i emocjonalnie. Wciąż jeszcze przystojny, zadbany i w świetnej formie. Mogłem korzystać z życia pełnymi garściami. No i to robiłem. Zaledwie dziś rano, zanim włożyłem garnitur i chwyciłem służbowy laptop, pożegnałem w progu swojego mieszkania długonogą i dwadzieścia lat młodszą dziewczynę. Kolejna niezobowiązująca znajomość. Jeszcze jedno ponętne ciało do kolekcji. Takie właśnie było moje życie. Szybkie, nasycone przyjemnościami, nieprzewidywalne. W każdej chwili mogłem zmienić plany na weekend, dowolnego dnia umówić się do knajpy. Byłem wolny i niezależny. Nic mnie już nie ograniczało. Ani rodzina, ani żona, dzieci czy jakieś domowe obowiązki. Do licha, przecież właśnie tego od dawna chciałem. Czemu więc teraz czułem się zagubiony i po prostu przygnębiony? Pamiętam, że podobny smutek, choć sto razy mniejszy, dopadł mnie, kiedy sprzedawałem swój ulubiony samochód. Auto było wygodne, szybkie i dobrze wyposażone. Świetnie się w nim czułem, ale po trzech latach producent wprowadził już nowy model. Mój wóz, choć niezawodny i luksusowy, stał się nagle przestarzały. Znajomi pytali, Staszek, kiedy wreszcie wymienisz go na nowy? Tamten ma dziesięć koni mechanicznych pod maską więcej i nowszej generacji tempomat. Głupia sprawa, ale mniej więcej tak samo było z moim małżeństwem. Znaliśmy się z Jolą jak łyse konie, rozumieliśmy bez słów. Odchowaliśmy dwójkę dziś już dorosłych dzieci. Maciek kończył politechnikę, a Iga była na stażu w U S A. Spłaciliśmy niejeden kredyt, wyszliśmy cało z niejednej życiowej burzy. Byłoby oczywiście uproszczeniem powiedzieć, że nagle zapragnąłem wymienić ją na nowszy model, albo że uległem podszeptom kolegów kuszących niedostępnymi dla żonatych urokami życia. Ale coś było na rzeczy. Z roku na rok czułem się coraz bardziej znudzony, przytłoczony monotonią codziennej rutyny i niedoceniany. Zacząłem się zastanawiać, czy warto trwać w związku, którego najlepszy czas przeminął kilkanaście lat temu.
Jaki ma sens godzenie się na setki drobnych, ale uwierających jak piasek w busie kompromisów? Czyż nie szkoda czasu na naprawianie drobnych usterek i zgrzytów? Przecież w dzisiejszych czasach nikt nie zawraca sobie głowy reperowaniem szwankującego telewizora, pralki czy komputera. Teraz takie rzeczy wyrzuca się i na ich miejsce kupuje się nowe. W końcu postąpiłem tak i z naszym małżeństwem. Zamiast łatać i scalać, po prostu wyrzuciłem je na śmietnik. Jola najpierw płakała, ale potem przystała na rozwód. Wyprowadziłem się do wynajętego mieszkania. Kupiłem młodzieżowe ciuchy. Częściej biegałem do fryzjera. Żyłem aktywnie, wymyśliłem sobie nawet modną pasję. Angażowałem się w nietrwałe relacje z kobietami. No i czułem się jak król. Lear obsadzony w roli Romea. Cholera, nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki. Nie da się przeżyć powtórnie szaleństwa młodości. Ani się obejrzałem, jak zacząłem rozdzierająco tęsknić za poprzednim życiem. Za dobrymi relacjami z dziećmi, które zniszczyłem. Za Jolą, którą tak boleśnie zraniłem. Rząd samochodów wciąż stał bez ruchu, ale ja nagle poczułem, że ani chwilę dłużej nie chcę się posuwać z prądem. Skręciłem kierownicę, dodałem gazu i ryjąc kołami murawę rozdzielającą dwa pasma ulicy, wykręciłem w stronę dawnego domu. Jola wychodziła zawsze później ode mnie z pracy. Wiedziałem więc, że jeszcze zdążę ją spotkać, a nawet kupić po drodze kwiaty. Czy zechce dać mi drugą szansę? Nie miałem pojęcia. Wiedziałem natomiast jedno. Padnę jej do nóg i będę błagał o wybaczenie, bo bez niej moje życie nie ma sensu. Dziękuję za wysłuchanie tych historii razem ze mną. Zostawcie proszę polubienie i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja już spieszę nagrywać dla was kolejne historie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.